Ostatnio strasznie mało pojawiało się aktywności na Facebooku i na moim YouTubie. Wybaczcie trochę za to. Trochę prywatnych spraw się nałożyło, które trzeba było ogarnąć. Także spokojnie, moje mordencje, nie znikam, nie znikam, nie odpuszczę wam, oj nie. Z takich informacji konkretnych, jeśli chodzi o mnie, o aktywności, które teraz będą miały miejsce. Poza tym, że muszę szkołę trochę nadrobić. Nie polecam. To na pewno musi pojawić się znów GTA na moim kanale. Oj, tęsknię za tym cholerstwem. The Forest na singlu, jak i zresztą z Isamu, tyle że to już tak bardziej sporadycznie. Za niedługo też reaktywacja Q&A, które może odrodzić tą serię trochę, by się znów pojawiała częściej po prostu. A zarazem wszelkie inne filmiki, które się sporadycznie pojawiają na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie więcej. Do tego jeszcze info dodatkowe, czyli to, że za niedługo w sklepie normalne koszulki bez tych takich logotypów z tyłu z Born to be a Gamer, bluzy i czarne koszulki też będą. Ta, wiem. Do tego jeszcze taka sklepowa informacja, że do wszystkich zamówień złożonych od dzisiaj mamy 300 kartek do rozdania z takim moim podpisikiem, który właśnie teraz wypisuję, na walentynki. Info, ile kartek pozostało, możecie sprawdzić na Facebooku, a dokładnie na fanpage'u Rezi Style, który możecie znaleźć i zalajkować. I tu właśnie znajdują się te informacje, ile tego pozostało. Otóż to. Śmialiśmy się z ekipą, że w tej mojej postaci tutaj w tym miejscu mogłaby to być zdrapka. <laughs> No przyznam szczerze, że po dupie też mnie ktoś wycmokał. <laughs> Za tobą tęsknię. Czy ty się kiedyś pokażesz internetom? Nie nagrywam cię, teraz na mnie jest pokazywane. Świetna kromka, fajnie, że nie było, że głodna mi wcisnąłeś, wiesz?
Ale dobra, prawda?
Dobra, dobra. Babcia oczekuje deklaracji. Kiedy się pokażesz internetom? No nie kryj się, siebie nagrywam, spokojnie. Powiedz coś do.
Bo mi pełno gęba.
Co? Pełno gęba. Nie powiesz.
Tego.
Czemu nie pokazywać tego?
No kaj, tak, bo mu pełno gęba, no to robisz sobie jak przydatki zjera.
A pokażesz się jeszcze kiedyś, czy nie? A pokażesz się, czy nie? No to... No i mamy deklarację od babci. Moi drodzy, kurczę, narobiło się więcej tych snapów, będę się zastanawiał, czy nie zrobić z tego takich pogadów krótkich z informacjami na ten temat na dzień dzisiejszy, nie? Pytacie też, czy będzie więcej jakichś konkursów typu ten z myszkami. Tak, postaram się robić je częściej. Wiecie, jak to jest z czasem wolnym. Tutaj nad wszystkim trzeba trzymać pieczę i to jest mega ciężkie naprawdę, trzymać taką aktywność. Szczególnie na przykład przykładowo teraz, do tej pory, do tego tygodnia, dwóch tygodni wstecz trzymałem fajną aktywność, teraz pojawiło mi się kilka takich sporadycznych spraw, no i przez to niestety, ale aktywność się znów zmniejszyła na moich social mediach i YouTubach, nie? To jest niestety bolesne. No ale muszę przyznać, że z ostatnimi aktywnościami naprawdę zaszaleliście, chociażby Isamu z Isamu, <laughs> The Forest z Isamu, no niewyobrażalny wynik, bo 370 tysięcy wyświetleń, tyle łap w górę, no masakra jakaś, ogrom i tylko tysiak w dół, no masakra. Omegle z Szumim też bardzo zacnie, bo 280 łapy już tam troszeczkę spokojniejsze, ale znów powrót, The Forest, single player, rozpiździel, co? No co to jest za niewyobrażalny wynik, nie? Schodzimy znów jeszcze niżej, 780, 90 tysięcy wyświetleń, tyle łap w górę, Co to może być? No nie jak, no Who's Your Daddy z Multim, nie? A teraz piszcie temu cwaniakowi, który tutaj płacze, na swoim Facebooku, bo niby chory jest, że ma nagrać ze mną Who's Your Daddy, bo inaczej w pysk. W tym momencie. Piszcie. No i GTA, o którym mówiłem, a jeszcze po drodze coś, co niestety się wycofało, to Omegle z Musiałem. Może to jeszcze kiedyś się pojawi, nieważne. W każdym razie GTA, no cholera jasna, one było wieki temu. A z tego co widzę, to przeszło miesiąc. Are you fucking kidding me? Co jest grane? To ja nie pytam, jak dawno temu było Q&A. Wolę nie pytać. Często gdy nagrywam swoją mordę z bliska, to wszyscy, całe internety huczą, żebym zgolił ten koper. Goliłem się 5 minut temu, a wszystko dalej jest. Zdupcony zarost. Nie polecam. Z kolejnych informacji szykujcie się na jakąś przeglądarówkę. Przeglądarówkę? The fuck? Nie polecam. Chodzi mi o jakąś grę przeglądarkową. Mam ogromną ochotę, czegoś tam ciekawego szukam. Myślę, że będziemy raz na jakiś czas na live'ach pykali. Razem z wami. Jak żeby inaczej. Z ciekawych informacji jeszcze mam info, że czeka na was odcinek z H1Z1, nawet dwa odcinki nagrane już, oraz pogaduchy, tyle że one były nagrywane w listopadzie. Pieprzonym listopadzie. Mam nadzieję, że to się jeszcze kiedyś pojawi na kanale, jak to wreszcie ogarnę. Sorry, naprawdę. Nie polecam. Naprawdę ciężko jest mieć nad tym wszystkim kontrolę. Czasem coś się zagubi, pogubi, zniknie, no i tak to potem wygląda, nie? Informacje na dziś to będzie chyba wszystko, moi drodzy. Poza tym, że chciałbym was jeszcze zaprosić koniecznie na mojego Facebooka, czyli facebook.com/rezigiusz. Tam się bardzo dużo dzieje, więc śledźcie tam koniecznie. Nie polecam. Poza Facebookiem już bardziej rozrywkowo i tak zdjęciowo, jak to Instagram. instagram.com/rezigiusz. Tam też śledźcie i obserwujcie. Jeśli chcesz, użytkowniku, bo nie musisz. Ale możesz. A teraz taki jeszcze tutorial. Jak zostawić suba. Logujecie się tutaj, gdzie zaloguj się, a potem klikacie subskrybuj. O, tak. Nie polecam. No, pod warunkiem, że ci się chce logować, drogi użytkowniku, ale ja wierzę w ciebie. Moi drodzy, koniec tych żartów. Mam nadzieję, że informacje się przydały. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!